Dobra, idę, idę, idę.
Lagi? Lecimy czy nie?
A ja, czekaj, dom. Kurwa, padnę, ja wiem, że padnę.
Masz nagrane?
To się nagrywa. A czekaj, ja nawet nie wiem, czy mój głos...
Dobra, to lecę w nich, lecę w nich, lecę w nich.
O, chuj z tym głosem. Tu, tu, tu. Naprawdę się bijemy.
No ja się klepię z nimi.
Jaka jesteś? Kurwa, jeszcze pokazuję kordy, ja pierdolę. Tu byłeś, dobra. To ty na pewno? Jak jeszcze cię kurwa nie widzę.
Przed wyjściem.
No przed wyjściem mam, muszę obkrążyć, dobra. Ej, tu jest fosa, ja? Dobra. Okej, lecę, musiałem obkrążyć.
Ale klepie ziomeczka.
Tam gdzie jest, ta, tam gdzie jest taki portal?
Ezik, ezik.
Nie.
Nie, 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 na F jeden dawaj.
Ale to jak będę włączał kordy, to wszystko będzie ten, będzie widoczne. Dobra, dobra, dobra. Widzę, widzę.
O, ja się z nimi napierdalam, dawaj. Jedziemy z nimi, gnojami.
Dobra.
Nie, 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 nie. Żebym cię nie zabił, nie, bo ja mam stręcza ofensywnego.
No spoko, właśnie teraz zapomniałem się. O, o kurwa, gra ze mną, gra ze mną.
Tomek polizał?
Nie.
Gdzie jesteś?
Wiem, refi... Tup, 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 tup. Wow, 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 wow. Tu jest beczka, nie?
Masz perełki jakieś?
No mam. Tylko mówię ci, jestem nieogarem, bo kurwa dawno w Minecrafta nie grałem, jeszcze sobie myszkę rozsypałem. Jebłem. Aha, zapomniałem, że ja mam też punch, dobra. Kurwa. Tu są gdzieś w pobliżu beczki?
No dużo ich jest. Tam gdzie masz takie, nie wiem, wgłębienie, to uważaj.
Kurwa, bo ja nie kapuję.
Daj się wrzucić, nie?
To ja nie chcę cię trafić. Kurwa, prawie go miałem. Rzucał. Kurwa, pierdolony fajer. Coś mu chyba perełka nie wyszła. Wiesz? Kurwa. Wow, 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 wow. Uważaj.
Kurwa. Czekaj, nie będę miał się. Tu jest ten? Kurwa.
Chodź! Fosa!
Jest? Zes o, perełką, perełką się tepnął. Wyjebaj mu. Kurwa, tepnął się, dobra. Kurwa, jakiego farta miał. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. A, chuj. O kurwa, zapomniałem. Nie, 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 ty pulu. Tak, chcesz, to wypierdalaj. On myśli, że kurwa perełki mam. Gdzie poszedł? Tam, dobra.
Ma dyntkę, bo ja mu seta otwieram ostro, ja mam looting stary, nie?
Okej.
To hity.
Przyszedł drugi.
Ten Maury już tego na tego uważaj, nie? Nagrywaj go od razu, bo ten ziomek dziwny jest chuj.
Okej. Ja musiałem zeżreć sobie coś.
Kurwa śmieciu, nie? Jaki śmietnik to jest free. Boże, Oreo, nie, Boże, jakie to słabe.
What the fuck? Czemu oni, kurwa, ja sambiaro się nie umie klepać. Jaki down głupi. Wypierdalaj, szczylu. No teraz chodź, no chodź. No, what the f...
Nie polisz?
Nie, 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 luz. No nie wiem, no raczej oba nie ma cheatów, nie? Bo tak nie ryzykowałem, to wpierdoliłem koksa. A, będzie Oreo robił. Kurwa, pancze jeszcze mi nie wychodzą. Kurwa.
Jakiegoś ziomka teleportuje tutaj, pierdol go. Tutaj to klepę mamy.
Dawaj, ja go tam wziąłem.
Jak mój set? A, pfu, co tam? Kurwa, jeszcze mam źle ustawioną klawiaturę i myszkę. Dobra, jakoś dam radę. O, wy tam jesteście? Gdzie typek? No idzie.
Orka. To jest za ziomek? Dziadzia?
E, nie zauważyłem. Też ustawiłem źle perełki, ale to luzik.
Tego jeszcze raz mi fokus.
O, dwóch, dobra. No kurwa, te jebnął se perełką i go nie przy... nie ten. Nie tepnęło. Tu je beka. Dobra, już wiem.
Chłopie go fajerką napierdalam, nie bo...
Kurwa, ziomuś u mnie troszkę lata. Kurwa.
Refili nie ma. Nie ma ostatniego wiatru.
What the fuck? Kurwa, jak mnie knokasz, ja też cię będę knokał. Gniździe jebany.
User joined your channel.
Ale ezy, człowieku. Ale ezy, kurwa.
Jak set? Trochę styrał. <clears throat> Nie.
Ej, on gra, on gra tylko beczkę, nie to jakiś ezik pierdolony. On zaraz deda, chłopie.
Oni, oni grają, od... wszyscy beczkę grają, bo on mnie próbuje knokać do tej beczki. Czemu on mnie tam prowadzi? Tam też jest beczka.
Nie, to nie ma beczek. Nie wiem. Ale on nic nie ma. Ora, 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 on nic nie ma.
Nagrywasz to, nie?
Tak.
Stary, jak gonię tego Szymona od tych Cwela gonię. Stary, on gra, on gra fosę, nie? Gdzie on mi w ogóle nic nie tyra seta, ja go cały czas tyram, nie to jest bekowe.
Kurwa, do wody wpadłem. Fuck.
Perełki na Kuba.
Kurwa, źle się knokuje z wody. Chuj. Tu jest ta beczka, dobra. Czemu to taki lag był? O kurwa, jakie lagi. Hełm padł.
Bania, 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 bania.
Dead.
Polizał, nice. Zbieraj.
Nice, nice.
Jebiemy go do końca.
User disconnected from your channel.
Bierzemy go. Czekaj, ja sobie muszę banie zmienić. Dobra. Albo nawet nie musiałem, ale dobra, okej. Nieważne. <laughs> Za mało Minecrafta. Ej, żeś gdzie poleciał? Kurwa, dziwne lagi.
Agunio lecę do końca.
Dobra, ja nie wiem, gdzie poleciałeś, stary.
Stary, ja go już gonię do końca sam.
Okej.
Ziomek się połączyłeś nie w wodzie.
Kurwa, ile te typy mają tych róż, różdżek na spawn.
Masz jakiegoś seta z niego?
E, nie. Albo, nie, chyba nie. Nie, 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 nie mam, nie mam. Dobra, sobie pozmieniam tego seta. To. Kurwa, jeszcze zapomniałem tego Quake'a zrobić. A dobra, nie z tym. Daleko już jest, uciekłeś z nim?
Dodam.
Dedasz?
W wodzie.
Ja, no.
Yy, zbugowałem się perełkami w wodzie, dodam.
Okej, żeś jest. Czekaj.
Lognął.
Lognął? No. <laughs>
Lognął mi się tym. Co za ezik polizał. Ja nic nie polizał.
Wracamy do gildii?
No, no, no.
Dobra.
W tamtej skrzynce, gdzie dałem złoto, nie?
Mm.
Robimy deala, ja biorę złoto, ty bierzesz tego. Seta.
A nie wiem, spokojnie, weź sobie te złoto, ja sobie nakopię.
Masz jeszcze pancza ci daję i to stary, mi to jest niepotrzebne. Wiesz, ile ja mam tych rzeczy, kurwa.
No.
Szczerze, nie? Ofensywnie, szczerze, chcesz wiedzieć dla tego? Tyle, że kurwa mi się nie chce liczyć.
E, nie, wiem gdzie masz. Emis, Emislot mi pokazywał.
Stary, znaczy ja mam to w Ender Chestach, ja mam w Ender Chestach, to są nasze sety, które zbieramy sklep, nie? Tak to chłopie, ja mam tyle tego, że mi się trochę żydzi już tam.
Mm. <laughs>
To za ezik. Czekaj sekundę, dwie.
Dobra, ja zatrzymuję to nagranie.